Następny przystanek.
Kołłątaja.
Następny przystanek.
Niemcewicza.
Następny przystanek.
Boguchwały.
Następny przystanek.
Cyryla i Metodego.
Następny przystanek.
Pierwszego Maja.
Następny przystanek.
Wilcza Wiadukt.
Następny przystanek.
Pasterska.
Następny przystanek.
Bandurskiego.
Następny przystanek.
Axentowicza.
Następny przystanek.
Kormoranów na żądanie.
Następny przystanek.
Rostocka.
Następny przystanek.
Czeska.
Następny przystanek.
Łączna na żądanie.
Następny przystanek.
Warszewo Kościół.
Następny przystanek.
Warszewo Szkoła.
Następny przystanek.
Szwedzka.
Następny przystanek.
Warszewo.